W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięte światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Zawierzenie świętemu Józefowi. Dzień piąty. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Duch Święty chce, żebyś poznał i pokochał świętego Józefa. Duch Święty więcej zdziałał w życiu świętego Józefa niż któregokolwiek innego świętego, z wyjątkiem życia Matki Bożej. Ziemski ojciec Jezusa nigdy niczego nie zrobił, nie szukając wcześniej wskazówek Ducha Świętego. Posłuszeństwo wobec Ducha Świętego umożliwiło mu porozumienie z Bogiem nawet podczas snu. Święty Józef pragnie, abyś był posłuszny Duchowi Świętemu i dał się poprowadzić ku świętości. A właściwie czym jest świętość? Czy to jakiś nieosiągalny szczyt duchowy, którego nie masz nadziei osiągnąć? Nie, to nie tak.
Świętość to życie w miłującej bliskości z Bogiem. Mówiąc dokładniej, świętość to postrzeganie dwóch wielkich przykazań: miłości Boga i bliźniego, unikanie grzechu, życie w cnocie i trwanie w łasce uświęcającej. To nie jest możliwe bez obecności w Twoim życiu Ducha Świętego. Gdziekolwiek jest obecny święty Józef, tam jest obecny Duch Święty. Święty Józef powiedziałby Ci, że jeśli chcesz być napełniony Duchem Świętym, jedna rzecz jest bezwzględnie konieczna. Modlitwa. Bez modlitwy nigdy nie będziesz w bliskości z Bogiem. Bez modlitwy nie uda Ci się postępować zgodnie ze wskazówkami Ducha Świętego. Jeśli chcesz być świętym, musisz naśladować świętego Józefa. Masz zachować serce pałające miłością do Boga i bliźniego poprzez oddanie się gorliwemu życiu wewnętrznemu. Nie wpadaj w panikę po przeczytaniu tych słów. Nie musisz zostać zakonnikiem lub zakonnicą. Świętość jest dla wszystkich. Jednocześnie pamiętaj, że bez względu na swoje powołanie, świętość mogą osiągnąć jedynie ci, którzy się modlą i prowadzą czynne życie wewnętrzne, rozpalane i podtrzymywane przez sakramenty, napędzane modlitwą i życiem w miłości bliźniego. Święty Józef jest wzorem życia wewnętrznego dla wszystkich swoich dzieci. Święty Józef nie był kapłanem, a jest świętszy niż wszyscy kapłani, w tym nawet święty patron proboszczów Jan Maria Vianney. Po Jezusie i Maryi święty Józef był najświętszym, najbardziej rozmodlonym i najcnotliwszym człowiekiem na świecie. Unikał wszystkiego, co mogłoby sprawić przykrość Duchowi Świętemu. Jak to robił? Z pomocą modlitwy. Dzięki niej doskonalił się w cnotach wiary, nadziei i miłości, jak również w takich cnotach moralnych jak roztropność, powściągliwość, sprawiedliwość i męstwo. Zauważmy, że całe życie świętego Józefa było wewnętrzne i ukryte w Bogu. Było tak mało znane światu, że zaledwie kilku świętych autorów o nim wspomina, a na temat jego śmierci nie ma żadnych przekazów. Jego życie było życiem modlitwy, cichej pracy i cichego poświęcenia, a jednocześnie promieniowało chwałą wszystkich cnót. Święty Józef Sebastian Pelczar.
Nie było cichszego niż święty Józef i nigdy nie będzie. A przecież możesz zostać drugim Józefem w świecie. Możesz stać się dla innych jego objawieniem. Jeśli będziesz naśladować jego oddanie modlitwie i życiu wewnętrznemu, staniesz się podobny do swojego duchowego ojca. Zawierzenie świętemu Józefowi zwiększy obecność Ducha Świętego w twoim życiu. Jeśli oddasz się świętemu Józefowi, Duch Święty rozpozna go w tobie i wleje nadzwyczajne łaski w twoje serce, umysł i duszę. Możesz zostać świętym. Poproś Ducha Świętego, aby uczynił cię drugim Józefem. Módl się do Ducha Świętego, aby napełnił cię łaskami podobnymi do tych, które wlał w ojcowskie serce świętego Józefa. Dusze szczególnie wrażliwe na działanie boskiej miłości słusznie widzą w Józefie świetlany przykład życia wewnętrznego. Święty Jan Paweł drugi.
Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, wstawiaj się za nami. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami.
Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty stróżu dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie najczystszy, módl się za nami. Józefie najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie najmężniejszy, módl się za nami. Józefie najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Ustanowił go Panem domu swego.
I zarządcą wszystkich posiadłości swoich.
Módlmy się. Boże, któryś niewysławionej opatrzności raczył wybrać świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki swojej. Spraw prosimy, abyśmy zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie, gdy jako opiekuna czcimy Go na ziemi, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Święty Józefie, módl się za nami grzesznymi. Ty, który przeprowadziłeś świętą rodzinę przez pustynię podczas ucieczki do Egiptu, wstawiaj się za nami, błogosław nam i prowadź nas, abyśmy wytrwali w wierze i miłości do Jezusa i naszej niepokalanej Matki Maryi. Amen. Modlitwa papieża Leona trzynastego. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Bogurodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu boskiej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przyjdź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło Jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności.
Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen.
Memorare do świętego Józefa. Pomnij o najczystszy oblubieńcze błogosławionej dziewicy Maryi, mój najmilszy opiekunie, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, kto ucieka się pod Twoją opiekę i błaga o Twą pomoc, pozostał bez pociechy. Tą ufnością ożywiony przychodzę do Ciebie i z całą gorącością ducha Tobie się polecam. Nie odrzucaj mojej modlitwy, przybrany Ojcze Odkupiciela, ale racz ją przyjąć łaskawie i wysłuchać. Święty Józefie, módl się za nami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Duchowa lektura. Adhortacja apostolska Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, Redemptoris Custos, o świętym Józefie i jego posłannictwie w życiu Chrystusa i Kościoła. Rozdział drugi. Powiernik tajemnicy Boga samego. Kiedy Maryja krótko po zwiastowaniu udała się do domu Zachariasza, aby odwiedzić swą krewną Elżbietę, usłyszała przy powitaniu słowa, które Elżbieta wypowiedziała, napełniona Duchem Świętym. Oprócz słów, które nawiązywały do pozdrowienia anielskiego przy zwiastowaniu, Elżbieta powiedziała: Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. Właśnie te słowa stały się myślą przewodnią encykliki Redemptoris Mater, przez którą pragnąłem pogłębić nauczanie Soboru Watykańskiego drugiego. Stwierdza on, iż błogosławiona dziewica szła naprzód w pielgrzymce wiary i utrzymała wiernie swe zjednoczenie z Synem aż do krzyża, przodując najdoskonalej wszystkim, którzy przez wiarę pielgrzymują za Chrystusem.
U początku tego pielgrzymowania wiara Maryi spotyka się z wiarą Józefa. Jeśli po zwiastowaniu Elżbieta powiedziała o niej błogosławiona, która uwierzyła, to w pewien sposób można by błogosławieństwo to odnieść również do Józefa, ponieważ odpowiedział on twierdząco na słowo Boga przekazane mu w rozstrzygającym momencie. Józef wprawdzie nie odpowiedział na słowa zwiastowania słowami tak jak Maryja, natomiast uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. To, co uczynił, było najczystszym posłuszeństwem wiary. Można powiedzieć, iż to, co uczynił Józef, zjednoczyło go w sposób szczególny z wiarą Maryi. Przyjął on jako prawdę od Boga pochodzącą to, co ona naprzód przyjęła przy zwiastowaniu. Uczy Sobór, Bogu objawiającemu należy okazać posłuszeństwo wiary, przez które człowiek z wolnej woli powierza się Bogu, okazując pełną uległość rozumu i woli wobec Boga objawiającego. Powyższe słowa, które mówią o najgłębszej istocie wiary, odnoszą się w całej pełni do Józefa z Nazaretu. Stał się on szczególnym powiernikiem tajemnicy od wieków ukrytej w Bogu. I to, podobnie jak Maryja, w tym momencie przełomowym, który apostoł nazywa pełnią czasu, gdy zesłał Bóg Syna swego, zrodzonego z niewiasty, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, by mogli otrzymać przybrane synostwo. Spodobało się Bogu, jak uczy Sobór, w swej dobroci i mądrości objawić siebie samego i ujawnić nam tajemnicę woli swojej, dzięki której przez Chrystusa, Słowo wcielone, ludzie mają dostęp do Ojca w Duchu Świętym i stają się uczestnikami boskiej natury. Józef wraz z Maryją jest pierwszym powiernikiem tej tajemnicy Boga żywego. Wraz z Maryją, a także ze względu na Maryję, uczestniczy on w tym szczytowym etapie samoobjawienia się Boga w Chrystusie. Uczestniczy od samego początku. Mając przed oczyma zapis obu ewangelistów, Mateusza i Łukasza, można też powiedzieć, że Józef jest pierwszym, który uczestniczy w wierze Boga Rodzicy. Uczestnicząc, wspiera swą oblubienicę w wierze Bożego zwiastowania. Józef jest też pierwszym, którego Bóg postawił na drodze tego pielgrzymowania przez wiarę, w którym Maryja, zwłaszcza od czasu Kalwarii i Pięćdziesiątnicy, będzie najdoskonalej przodować. Droga własna Józefa, jego pielgrzymowanie przez wiarę zakończy się wcześniej, zanim Maryja stanie u stóp krzyża na Golgocie A po odejściu Chrystusa do Ojca znajdzie się w wieczerniku jerozolimskiej Pięćdziesiątnicy w dniu objawienia się światu Kościoła narodzonego w mocy Ducha Prawdy. Jednakże droga wiary Józefa podąża w tym samym kierunku, pozostaje w całości określona tą samą tajemnicą, której Józef wraz z Maryją stał się pierwszym powiernikiem. Wcielenie i odkupienie stanowią organiczną i nierozerwalną jedność, w której plan objawienia urzeczywistnia się przez czyny i słowa wewnętrznie ze sobą powiązane. Właśnie ze względu na tę jedność papież Jan dwudziesty trzeci, który żywił wielkie nabożeństwo do świętego Józefa, polecił w rzymskim kanonie mszy świętej, tej wiecznej pamiątki odkupienia, wspominać imię Józefa obok imienia Maryi przed apostołami, papieżami i męczennikami. Z adhortacji apostolskiej Ojca Świętego Jana Pawła drugiego Redemptoris Custos o świętym Józefie i jego posłannictwie w życiu Chrystusa i Kościoła. Dary Ducha Świętego. Święty Józef został wybrany nie tylko na opiekuna Maryi, lecz także na opiekuna Jezusa i ciebie. Święty Józef przygląda się z nieba wszystkim swoim dzieciom powierzonym jego serdecznej opiece i prosi Ducha Świętego, aby zlewał na nie swoje dary. Masz zadanie stać się świętym, kochać Boga i bliźniego prawdziwie i miłosiernie. Potrzebujesz w życiu wszystkich siedmiu darów Ducha Świętego. Pomogą ci naśladować Twojego Ojca Duchowego i osiągnąć niebo. W czym konkretnie pomaga nam siedem darów Ducha Świętego? Dar wiedzy, umiejętności. Umożliwia duszy właściwą ocenę rzeczy stworzonych w ich relacji z Bogiem. Dar rozumu pozwala nam uchwycić znaczenie prawd naszej świętej religii. Dar rady wyposaża duszę w nadprzyrodzoną roztropność, ułatwiającą ocenić szybko i właściwie, co trzeba zrobić, zwłaszcza w trudnych okolicznościach życia. Dar męstwa wzmacnia duszę przeciwko naturalnemu strachowi i wspiera nas w wykonywaniu obowiązków. Dar pobożności rodzi w naszych sercach synowską miłość do Boga jako najbardziej umiłowanego Ojca.
Dar bojaźni Bożej napełnia nas najwyższym poszanowaniem Boga tak, że niczego tak się nie obawiamy jak grzechu, który jest dla Niego obrazą. Dar mądrości łączy w sobie wszystkie pozostałe dary, tak jak miłosierdzie zespala wszystkie pozostałe cnoty. Mądrość jest najdoskonalszym z darów. Modlitwa o siedem darów Ducha Świętego. Panie Jezu Chryste, który przed wniebowstąpieniem obiecałeś zesłanie Ducha Świętego, by zakończyć Twoje dzieło w duszach apostołów i uczniów, racz zesłać mi tego samego Ducha Świętego, abym mógł udoskonalić swoją duszę, współdziałać z Twoją łaską i Twoją miłością. Ześlij mi ducha mądrości, abym mógł pogardzać marnymi rzeczami tego świata i sięgał tylko po rzeczy wieczne. Ducha rozumu, abym oświecił swój umysł światłem Twojej boskiej prawdy. Ducha rady, abym mógł wybrać najpewniejszą drogę przypodobania się Bogu i osiągnięcia nieba. Ducha męstwa, abym mógł z Tobą nieść swój krzyż i odważnie pokonał wszystkie przeszkody, które stają na mojej drodze do zbawienia. Ducha umiejętności, abym poznał Boga i siebie i wydoskonalił się w wiedzy o świętych. Ducha pobożności, abym znajdował służbę Bogu słodką i przyjemną. Ducha bojaźni Bożej, abym był napełniony miłującym poszanowaniem Boga i lękał się w jakikolwiek sposób Go obrazić. Naznacz mnie, drogi Panie, znakiem Twoich prawdziwych uczniów i we wszystkich rzeczach ożywiaj mnie swoim duchem. Amen.